Jest sobota, piętnastego listopada, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Marcin Mańka, witam serdecznie. W życiu liczy się szczęście. Żeby dać mu szansę, warto grać w gry i loterię Lotto. To, co tutaj przynosi szczęście, a co za tym idzie wygraną, to szczęśliwe liczby. Można je typować samodzielnie lub całkowicie zaufać losowi i grać na chybił trafił. Tydzień temu wielkie szczęście miało dwóch graczy, którzy rozbili kumulację w Lotto. Każdemu z nich szczęśliwe liczby przyniosły wygraną w wysokości ponad dwunastu milionów złotych. Zachęcam do gry w punktach Lotto i na lotto kropka p l. A skoro mowa o wygranych, to we wczorajszym losowaniu Eurojackpot w Polsce padły dwie wygrane czwartego stopnia. Każda warta prawie czterysta tysięcy złotych. Gratuluję. W Multi Multi z kolei wysokość wygranej zależy od tego, ile liczb zostanie skreślonych, wybranej stawki, gry oraz plusa. A do wygrania może być nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Zapraszam na Multi Multi. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. siedemdziesiąt pięć, dwanaście, czterdzieści dziewięć, sześćdziesiąt jeden, pięćdziesiąt sześć, siedemdziesiąt dziewięć, trzydzieści pięć, siedemdziesiąt jeden, pięćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt osiem, trzydzieści dziewięć, dwa, sześćdziesiąt dwa, siedemdziesiąt cztery, siedemdziesiąt dwa, pięćdziesiąt jeden, trzynaście, sześćdziesiąt, trzydzieści dwa, sześćdziesiąt cztery. Liczba sześćdziesiąt cztery jest plusem. Losowania Mini Lotto odbywają się codziennie, a w każdym z nich do wygrania może być nawet pięćset tysięcy złotych. Takiej wygranej Państwu życzę i zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej mamy czterdzieści dwie kolejne ułożone kule, komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie pięciu liczb. trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, osiemnaście, czterdzieści jeden. Grając w kaskadę otrzymuje się los z dwoma niepowtarzalnymi zestawami dwunastu liczb. Dzięki tym liczbom można wygrać dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych. Zapraszam na losowanie kaskady. W kasecie maszyny losującej mamy dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty. Zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwunastu liczb. pięć, dwanaście, jeden, czternaście, siedem, trzynaście, szesnaście, osiem, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, sześć, dwadzieścia dwa. Czas wylosować pięć liczb ze zbioru trzydziestu pięciu i jedną liczbę z czterech. Tyle właśnie liczb losujemy w Ekstra Pensji, a do wygrania jest pięć tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Powodzenia. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie.
osiem, piętnaście, dziesięć, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapensji jest liczba cztery. Dopłacając tylko złotówkę do zakładu ekstrapensji, grają Państwo sto tysięcy złotych w ekstrapremii. Wygrana premia wypłacana jest od ręki. Zapraszam na losowanie. W kasetach maszyny losującej mamy trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. jedenaście, trzydzieści dwa, trzy, dwadzieścia jeden, dwadzieścia osiem. A ostatnią liczbą wylosowaną w ekstrapremii jest liczba jeden. Możliwe, że już za chwilę poznamy nowego Lotto Milionera. Tym razem sześć trafnie wytypowanych liczb może być wartych ponad cztery miliony siedemset tysięcy złotych. A że milionów nigdy nie jest za dużo, warto zagrać o milion złotych w Lotto Plus. Trzymam za Państwa kciuki. Losujmy. W kasetach maszyny losującej mamy po czterdzieści dziewięć kolejno ułożonych kul. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokady i rozpoczynamy losowanie. trzydzieści dwa, dwa, trzydzieści dziewięć, dwanaście, czterdzieści cztery, dziewiętnaście. A teraz zapraszam na Lotto Plus.
piętnaście, osiemnaście, trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, jedenaście, czterdzieści pięć. Na zakończenie zapraszam na Tor Służewiec w Warszawie. Jutro zamknięcie sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. Zapowiada się dzień pełen atrakcji i sportowych emocji. Zachęcam jeszcze do odwiedzenia strony lotto kropka p l. Tam można sprawdzić wyniki losowań i znaleźć informacje o wygranej. Jutrzejsze losowanie o godzinie dwudziestej drugiej poprowadzi Renata Molenda-Potrykus. Będzie można je obejrzeć w internecie, między innymi na stronie lotto kropka p l. Życzę wysokich wygranych i dobrej nocy.
No to szczęśliwe liczby. Dziewięć, bo Basia ma urodziny dziewiątego. Dwadzieścia dziewięć lat razem. Siedemnaście, mój mistrzowski numer. Trzydzieści dwa, nasz wymarzony dom. Osiem, z rejestracji naszego garbusa. Sześć, a nawet siedem.
Życzę szczęścia.
Szczęście już mam, ale wygrana czeka.
W życiu liczy się szczęście. Daj mu szansę i graj. Graj w punktach Lotto w aplikacji na lotto kropka p l.